Hej, witajcie, z tej strony Bobru i witam was w kolejnym odcinku z gry Might and Magic X Legacy.
With weather like this, I should have taken the day off.
Jesteśmy na Popielnych Wzgórzach, tam dalej stoi ten dziwny jakiś widmowy pająk. Jak pamiętacie, musimy tutaj złożyć przy jakimś tam ołtarzu kwiaty Orlen oraz musimy zbadać latarnię morską, żeby zobaczyć, czy co robią nagi, które tam właściwie się zagnieździły, podobno przynajmniej.
Something is coming our way. Be ready.
I dobra, lecimy. Co to za widmowy pająk? Co to jest? Kompletnie nie wiem. Dobra, 2, 1, 3. Muszę teraz lepiej ustawić, żeby wiecie, że na przykład strzał był pod jedynką, a teraz bliska pod dwójką, reszta pod pozostałymi hotkeyami. Żeby jakoś było wygodniej, wiecie co come on. Oj, Jezu, jak zwykle chybia, no. Co za parszywy człowiek. Właściwie ork. No ale dobra, wilk też chybił. Co to jest to? Jestem ciekaw. Dobra. To chyba teraz już mamy. Tarcza, tarcza. A ja jeszcze levela nie rozdałem. Dla dwóch postaci. Pająk księżycowego jedwabiu. Czy on ma jakiegoś buffa szczególnego? Każde uderzenie, które się powodu zmniejsza manę celu o 25. OP, OP. Dobra, tak. Tak. Zaraz nam i tak zabierze manę, więc lepiej ją użyć. Dobra, walnął Esa. Jemu mana nie jest praktycznie na nic potrzebna. Więc w sumie dobrze wyszło. Całe szczęście Pabi uniknął. No dobijcie go do cholery jasnej. Pięknie. Czekajcie, mi tu jakaś butelka spadła. Z wodą. Za chwilę muszę się napić swoją drogą, ale najpierw rozwińmy tutaj co trzeba. AWC percepcja o 2 i przeznaczenie o 1 i witalność o 1, nie wiem, coś w tym stylu. Tutaj walka łukiem. Unik. Na pewno. Patrzmy, co ona może najbardziej rozwinąć. Walka sztyletem też się może przydać. Coś na drugiej stronie. Mistycyzm, okej. Nie wiem, wytrzymałość. Dalej. Potwierdź. Pabi. Pabi oczywiście witalność o 3 i moc o 1. Coś jeszcze możemy rozwinąć komuś? Pabiemu jeszcze umiejętność. Ciężki pancerz o 2. Sztuka wojenna. Nie wiem po co to za bardzo, ale okej. No i dobra. Potwierdź. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Jakieś ruiny. Jakaś kapliczka, którą nie wiem, można pomacać chyba. Może tutaj trzeba kwiaty złożyć, nie wiem, medytuj. Mamy błogosławieństwo. Ochrona przed ziemią usunięte z drużyny. Dobra, coś tam dostaliśmy. Jeszcze raz może, nic się nie dzieje, okej.
Coś tu była skrzynia jakaś. Nie, to nie była skrzynia. Więc co, może na razie wróćmy do tej latarni jednak. Nie szalejmy tutaj. Nie wiem, ten świat wydaje się duży, ale wydaje się mały zaraz. No ciężko mi to... O, tu są te kwiaty. Oraz pozostałych poległych bohaterów. Drugiego zaćmienia. Przystajesz na chwilę w zadumie.
Yeah.
Ukończyliśmy.
Well, at least this time we got paid.
Dostaliśmy trochę PD. I w sumie tyle. Nie trzeba wracać do miasta, z tego co widzę, więc możemy iść teraz po prostu. Patrzcie, ten Serpida wygląda minimalny. Tamte miasto, co tam z przodu widzę, też pewnie nie jest zbyt duże. To na razie omijamy. Czekajcie, bo nie mamy w zatoce czegoś tam zrobić. Rozbójnicy. Cień Stertnieja. Wystarczy, że z prochu powstałeś. Cień Stertnieja, karta Alturnia. Okej. Nie, na razie idziemy. Weźmy buffa.
Yes, I feel strong.
Mamy błogosławieństwo, teraz możemy zawojować. Nie wydaje mi się, żeby to wyglądało na dużą lokację ta latarnia, no ale kto wie.
I hope some brigands attack. Crushing skulls help Ock to sleep.
Wchodzimy.
Not strong enough. This place,
Tak chcę. Co? Ktoś powiedział not strong enough. Czyżby gra nam podpowiadała, że dostajemy tu w ciry? Byłoby nieciekawie, no ale cóż. Poziom pierwszy.
something following us.
Chociaż sprawdźmy, jak to się...
Stupid.
O fuck, co to jest? To jest wróg?
Ancient ruins, full of treasures, untouched for 5 centuries.
Great! I needed to hit something. They're flanking us!
My raider sense tingling.
Flanking?
Ah!
O fuck.
Not now!
Może jednak nie być tak ciekawie. Oj, zdecydowanie nie jest ciekawie. Chcę stąd wyjść. Nie, dobra. Zabijmy może to. O, może to.
Yes, I feel strong.
Nie możemy się odsunąć jakby? No nie czaję to kompletnie. Czym nie możemy uciekać? Dobra. Esu, zacznijmy od ciebie. Miksturka życia. Tutaj strzelamy, tutaj atakujemy. Tutaj pociskiem ognistym. Jezu, jak oni mocno biją. Trzeba się stąd wycofać koniecznie. Rzeczywiście to jest na razie za trudno. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Oj, mogłem się napić miksturki. Dobra, doimy te miksturki. Ile tam sił.
It can't.
O, awka omdlała już.
No fuck you, i tak mnie nie złapiesz. Jezu, idzie w tą stronę. Idzie tu. Sunie się ta świetlista picza. Możemy zamknąć drzwi ze sobą? No błagam. Mam nadzieję, że jak wyjdzie prosto, to mimo wszystko będziemy mogli wyjść.
Ah! Not now!
No. Wyjdź, spacja. Nie da się wyjść. Póki nie skończymy walki. Dobra, to jest mag. Może...
You've got to be kidding.
O fuck. Kapłanka zastrana. Dobra, pabi łyka i potka. Dobra, może jakoś z SM sobie dadzą radę? Gdzie ja wlazłem? Nie teraz tutaj na pewno. Patrzcie, potków nam poszło na tą jedną wyprawę. Której tak się pewnie nie skończy. Ja nie mam zamiaru głębiej wchodzić, może tak. Giń!
I kill you!
Szmato. Bobru 3. Potwierdź. Jeżeli tu jesteśmy już, to sprawdźmy chociaż tą skrzynię, która tutaj jest. Mam nadzieję, że nie...
Something is coming your way. Be ready.
O Jezus, nie. Nawet nie wiem, co wziąłem. Po prostu stąd spieprzam. Lniana szata. Lniana szata będzie dla pchełki dobra. Przynajmniej tak brzmi. Na taką dobrą dla pchełki. Spadamy stąd. Da się wyjść? Da się, <laughs> dzięki Bogu. Jezu. Nie, na razie jesteśmy o wiele za słabi, żeby tu wejść. Okej. Wybaczcie, musiałem się napić. Nie wiem, u mnie w pokoju jest jakoś tak gorąco. Jak w jakimś piecu. Bynajmniej. O kurczę, dobra. Najpierw się prześpimy.
I feel stronger.
Dobra, wszyscy się przekimali. Tam coś wypadło nam, jakaś szata. 3 wartość pancerza. Pchełce się przyda. Niezidentyfikowany kostur. Skrzydlaty pierścień. O, tu ten Gladius nam wypadł, ale u nas nikt nie używa chyba tego. Sztylet. A to jest miecz. Dobry miecz całkiem, ale jednak miecz. A to co to jest? Uczniowska kula. My nie mamy lepszej? Słabszej znaczy się?
Lepsza jest ta. Okej. Ustawmy może od razu S, nie, D. Jak się ustawiało tę umiejętność? G? G. Zaklęcia. Tak, atak dystansowy zawsze na jedynce ustawmy. U każdego, później atak zwykły. Reszta się zgadza. U tego ustawmy tak samo atak dystansowy, chociaż on nie używa. Atak zwykły, obrona. O, on też to ma. Lipa, że ja to wcześniej wziąłem. Tutaj atak dystansowy jest pierwszy, zwykły, dobra, i blok. A tutaj dystansowy, tak, chociaż on nie używa, tak. I jest dobrze. Dobra, to co w takim razie robimy? Chyba się przejdziemy dalej po tym półwyspie. Poszukamy tej... Jeszcze rozejrzymy się troszkę. To jeszcze mam parę dróg, których... O, wstaje nowy dzień.
Something is coming your way.
Coś tutaj jest.
Be ready.
Złota sporo. Ile to złota już mam? Naprawdę sporo. Jakoś. Zaraz zobaczymy. Póki co, co tutaj jest? Jakaś... O, wilki. Ci nic tak nie ja.
This one is mine.
No. Dobra. Pabi zgarnia agro. O, fuck. Tak. O Jezus, czemu on się blokuje ten pablord, no? Zły przycisk. Tak.
I kill you.
Tak. Tak. I... Potek, proszę potka. Czy coś naokoło nas jest jeszcze? Tam jeszcze jeden idzie, ale nic poza tym. Opla, opla. Opa. Pięknie.
I kill you.
Kolejny padł. I teraz tego tauntujemy.
Ah, I'm hurt.
Dalej bijemy. Klep. Klep. No kurwa. Co tu się dzieje właściwie? O, level wbił esu. Esu szybko leveluje, on to chyba kwestia tego, że on najwięcej tej obrażeń robi, chociaż trafia raz na rok, to jest nieprawdopodobne. Kogo ja biorę do drużyny w ogóle? Dobra, niech pchełka się broni. Dobra, z wilkami nie mamy żadnego problemu prawie. Gorzej z stworami typu te Kenshi całe. Oż to są gnoje.
Chyba wszyscy poziom wbili.
My skill is improving.
Dobra. Esu moc o 2, percepcja o 1, witalność o 1. Awka, percepcja o 2, przeznaczenie o 2. Pablord, witalność o 2, nie, moc o 1, nie wiem, może przeznaczenie mu zwiększyć. Troszeczkę chociaż. I pchełka, oczywiście magia o 2 i duch o 2. Teraz umiejętności. G. Tutaj muszę sobie wzmacniacz magii, co to daje właściwie? Dobra, trzeba ten wzmacniacz trochę podbić, tak samo magię pierwotną. U Pablorda potwierdź. U Pablorda szczególnie trzeba... Patrzcie, że on wytrzymał się jakoś nie może specjalnie podbić. Ciężki pancerz. Będziemy mieli chyba eksperta już. Będziemy mogli już użyć eksperta, nauczyć się. Czy mamy gdzieś eksperta ciężkiej zbroi? Jest, u płatnerza. Zaraz u Pabiego pierwszego eksperta wbijemy. Tutaj walkę łukiem też można już będzie wyekspertować oraz, nie wiem, unik. I u Esa, jak każdy tak coś praktycznie, to on też walka buzdyganem. Czy buzdygan gdzieś mamy? Chyba w salach treningowych. Dobra, z tej racji wróćmy się do miasta, tylko zobaczmy coś tutaj jakaś była ta. Aha, no ale dobra. I tak się możemy wrócić. Śmieszne jest to podróżowanie, no bo tutaj dzień tak mija, po tych paru krokach jakby, nie wiem, jakbyśmy robili jakąś długą trasę, a tak naprawdę, nie wiem, poruszałem się parę kroków, no trochę ciężko się do tego przyzwyczaić. To trzeba przyznać. O Jezu, za daleko polazłem. Grę mnie gdzieś zarzuciło do przodu. Dobra, wracamy się, wracamy. Mam nadzieję, że jakoś tą grę uda mi się przejść.
With weather like this, I should have taken the day off.
Nie wydaje się jakoś na razie bardzo, bardzo trudna, chociaż widać, że stawia wyzwanie, co mi się osobiście podoba. I wchodzimy do Sorpigalu. Najpierw odwiedzimy sale treningowe, tam bodajże łuk będzie. Będzie również maczuga, czyli buzdygan. A ile to jest? Ale tak mi się wydaje, że buzdygany zaliczały się do maczug. O, jak ładnie tutaj chodziło przynajmniej przez chwilę.
What a lovely town.
A ta babka to czego ona nas chciała, ta?
Nie pamiętam, ona coś tam chciała od nas. Dobra, przypomnę się jeszcze. A z nim nie mieliśmy coś do pogadania jeszcze? Nie, nie mieliśmy. Wyjście. Dobra, centrum treningowe. Ekspert łuku. A, jest ekspertem walki łukiem. Ekspert maczugi. AS-u maczugi, no i pięknie. Troszkę pieniążków nam poszło, ale chyba z tymi premiami się wiąże jakaś fajna sprawa. Twoja szansa trafienia krytyczna się zwiększa. Twój zasięg ataku podczas używania łuku się zwiększa. No pięknie po prostu. Bardzo mi się podoba te ekspertyzy. Fajnie są zrobione całkiem. W sensie ten cały system. I teraz płatnerza musimy znaleźć. Tutaj był Hakowal. Tak, a przy okazji można u niego posprzedać rzeczy i zobaczyć, czy ma coś ciekawego. O, patrzcie, ma jakieś tutaj skarby. Tajemny sztylet. Ona ma sztylet 5-7, a to jest... A tu w ogóle jakaś wulkaniczna plemienna włócznia. A to włócznia to nie. Gdzie tu się czary kupowało, nie pamiętam. Tak się może posprzedajmy te wszystkie syfy. 225 kasy. Nie, w sumie stąd to nas za bardzo nie interesuje nic. Idźmy teraz. Biblioteka gdzieś była w tej odnodze, o ile się nie mylę. Spójrzmy na mapę. Tutaj była, tak. Okej, fajnie. Nasze postacie przeżywają właściwie taki pierwszy porządny kop do obrażeń i do wszystkiego. Ucz się zaklęć. Naucz zaklęć pchełki. Co my tu mamy? Światło pochodni. Szósty zmysł. Oho, ciekawe. Ochrona. Ona może w sumie, dobra. Kupmy jej te światło pochodni, to może ciekawe zaklęcie. Pablord może mieć jakieś zaklęcie? Niezbyt. Aw może mieć iskry na przykład, czy coś w tym stylu, ale jeszcze jeden ekspert nam został. Ekspert Pabiego od ciężkiej zbroi płytowej, który na pewno nam się przyda, więc odwiedźmy go. Na pewno nie pożałujemy tego wyboru. Pablordowi trzeba troszkę manę zwiększyć, żeby on mógł praktycznie każdego przeciwnika na klatę brać. Wtedy wiecie, będzie on rzucał prowokację, będzie praktycznie nieśmiertelny, reszta pakuje, a on pojedynczych wrogów kasuje jak chce właściwie.
500... O Jezus, mało złota nam brakuje. Handluj, coś sprzedajmy. Co możemy sprzedać? Co to jest to? To jest fajne akurat. Nie wiem, ten kostur, ale za 5 to jest strasznie mało. Trwale podnosi witalność o 1. Kurczę, fajne same rzeczy mamy. Może na razie potki sprzedamy. A to za 1 tyle cena. Nie mogę się do tego przyzwyczaić. Dobra, ekspert. Może mam... O Jezus, wróć, wróć, wróć. Napraw. Precz zepsutych przedmiotów, okej. A co daje Pabiemu taka premka? Okej. Ogólnie to wszystko się, tak zauważyłem przynajmniej, kręci wokół tych obrażeń krytycznych. Eksperci dają zwiększoną szansę na obrażenia krytyczne lub też zmniejszoną procentową szansę na ich otrzymanie. To jest ciekawe. Ciekawe, od czego to zależy. Znaczy, jak to też właściwie pomaga? Bo krytyki nie wydają mi się jakąś powszechną i pospolitą rzeczą. No ale cóż, to się pewnie jeszcze okaże. Na pewno gra by nie robiła jakiegoś kuku robieniem eksperta z kogoś. Tak więc ja w tym momencie kończę. W kolejnym odcinku dalej będziemy zwiedzać te wzgórza, które są, czekajcie, no tutaj ogólnie będziemy te tereny dalej zwiedzać. No i cóż, dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, no i hej, pa pa.